80 lat temu, 23 października 1944 roku, na polach wileńskich zginęła tragicznie Czesława Wyrwasówna Kotka, łączniczka oddziału partyzanckiego Mieczysława Plucińskiego Mścisława. To jedyna żołnierka, która ma swój grób w kwaterze wojskowej na Rossie Wileńskiej. Urodziła się 1926 roku, była jedyną córką Ignacego Wyrwasa i Marii z domu Konopka. Do wybuchu wojny ukończyła szkołę powszechną w Wilnie i w czerwcu 1939 roku zdała wstępny egzamin do gimnazjum, jednocześnie angażując się w działalność konspiracyjną. Wówczas poznała Sergiusza Piaseckiego Fakira, z którym nawiązała przyjaźń perlistą. W dzienniku zapisał: Kotka, tak to jedna z pięknych bojowniczek, maszerowała, biegała po informacje, dźwigała żywność. Czasem po wykonaniu zadania upadała ze zmęczenia, a rano dalej szła i nie narzekała. One, Kotka i Zosia, w przeciwieństwie do rodzaju męskiego partyzantów, nigdy nie narzekały, nie denerwowały się, nie słabły i wciąż prosiły o udział w wyprawach, zniechęcały się do pilnowania spraw miasta. Tam tyle błota na każdym kroku. Zginęła w czasie jednej z wypraw terenowych przez pomyłkę. Spanikowany wartownik, sądząc, że do wsi wjeżdżają bolszewicy, oddał strzały. Dowódca i jednocześnie świadek tego tragicznego zdarzenia zapisał w dzienniku okoliczności śmierci. Zabrałem Kotkę głównie na tę wyprawę dla znajomości kilku punktów w terenie u posiadaczy broni. Los nie dał jej wrócić. Poległa w nocy 23 października 1944 roku od bratniej kuli. Ludzie Mścisława rozpoczęli strzelaninę na ślepo. Wiesław Mincer relacjonował: Zginęła zamiast mnie. Jechaliśmy jednym wozem. Fakir, ja, z tyłu Kotka. Przed wjazdem do wsi poszedłem zobaczyć w kierunku pobliskich budynków, czy jest tam bezpiecznie. Kotka przesiadła się na moje miejsce. Stał tam nasz oddział. Po okrzyku „Stój, kto idzie!” strzał został oddany z boku. Dostała w serce. Pobiegłem na skraj lasu. Wartownicy wyszli na drogę. Chciałem ich na miejscu rozstrzelać. Fakir uspokoił sytuację. Zginęła przez głupi przypadek zamiast mnie.
Ciało łączniczki przywieziono do Wilna. Pochowano ją na Rossie Wileńskiej. 3 miesiące później spoczął obok niej Sergiusz Kościałkowski Fakir, który poległ w potyczce z bolszewikami w lutym 1945 roku. Bohaterką kolejnego odcinka będzie Anna Sikorska, łączniczka u Jagienki. Zapraszam.